Maćku, od 15 lat jesteś kontrolerem ruchu lotniczego na warszawskim Okęciu, założycielem firmy konsultingowej, autorem artykułów z dziedziny lotnictwa, materiałów i programów edukacyjnych z tejże właśnie tematyki. Tworzysz szkolenia dopasowane do klientów i włączasz w nie elementy gier coachingowych. To, co też ciekawe, to sama nawet przesłuchałam jeden wykład, to prowadzisz inspirujące zajęcia z teorii lotnictwa i ruchu lotniczego. To też ciekawe, to zajmowałeś się analizą incydentów i wypadków lotniczych. Muzyka to ważny element Twojego życia. Grasz, śpiewasz, nagrywasz. Wydałeś 3 książki, w tym jeden tomik poezji. Aktualnie zajmują Cię studia psychologiczne. I to wiele różnych dziedzin, którymi się zajmujesz, natomiast jako kontroler ruchu lotniczego to myślę, że to bardzo wyjątkowa dziedzina, którą myślę, że większość z nas tak naprawdę nie jest w stanie sobie wyobrazić. I tak jak możemy sobie wyobrazić, jak wygląda dzień prawnika, menadżera w korporacji, lekarza, piekarza, to jak wygląda typowy dzień kontrolera ruchu lotniczego? Jakie są odpowiedzialności?
Odpowiedzialności są różne w zależności od tego, jaką funkcję w systemie kontroli ruchu lotniczego się pełni. Odpowiem Ci tak, że nikt jeszcze nie nakręcił filmu fabularnego bądź dokumentalnego, który pokazuje, jak ta praca wygląda. Absolutnie nie jest tak, że to jest bieganie iluś osób, które ratują świat przed zagładą i z jakiegoś chaosu porozrzucanych samolotów próbują nagle zrobić uporządkowany ruch. Na pewno w definicji zawiera się coś takiego, ale ten chaos też jest w jakiś tam sposób kontrolowany. Poza tym staramy się, by tak naprawdę nasza praca była nudna, <laughs> ponieważ tak rzeczywiście jest i to jest zresztą życzenie kontrolera do kontrolera, kiedy życzy mu dobrego dyżuru, to życzy mu nudnego dyżuru. Chodzi o to, że tak naprawdę jest, żeby nic nieprzewidzianego się nie wydarzyło.
Naprawdę, tak? <laughs>
Chodzi o to, że w rzeczywistości Otaczamy się niejako schematami, które zbieramy razem z doświadczeniem, z układami ruchu, który znamy, który gdzieś widzieliśmy i po prostu realizujemy znane swoje schematy. Oczywiście musimy być gotowi na to, żeby poradzić sobie z sytuacjami nietypowymi. W związku z powyższym, żeby to zrobić, łączymy ileś funkcji, ileś ról. Jesteśmy po części infolinią, to znaczy posiadamy wiedzę na temat przestrzeni, na której pracujemy, lotniska, na którym pracujemy i pytani o informacje na temat tego lotniska, takie informacje przekazujemy naszym klientom, czyli pilotom, czyli liniom lotniczym. Poza tym analizujemy i przerabiamy dane, które otrzymujemy. Oczywiście z pomocą komputerów także, ale znakomita większość rzeczy dzieje się tak naprawdę w naszej głowie. Jesteśmy po części szachistami, to znaczy widząc jakiś układ, przewidujemy na kilka, kilkanaście ruchów do przodu, na to, co może wydarzyć się za minutę, 3, 5 czy 10. Ale jesteśmy też, no nie znajduję lepszego słowa, jesteśmy też czasami snajperami, to znaczy chodzi o to, że wydarza się rzecz, w której musimy zareagować natychmiast, ta reakcja musi być dobra, no przynajmniej dobra, jakaś jednak optymalna. Także ileś tych ról musimy połączyć i wszystko to dzieje się w naszych umysłach, oczywiście jak powiedziałem, z pomocą jakiegoś sprzętu, no i z pomocą oczywiście naszych, znaczy współpracowników po prostu, tak, zespołu, który staramy się stanowić. Natomiast co jest najważniejsze, wydaje mi się, <clears throat> dlatego wspomniałem o tym filmie, który jeszcze nie powstał, to jest to, że znakomita większość rzeczy, jeśli nie wszystko, dzieje się w głowie. Tam dzieją się emocje, tam dzieje się przerabianie danych, tam dzieją się efekty, decyzje, świadomość konsekwencji i tak dalej. I to jest coś, czego tak naprawdę nie widać. I
Bo właśnie, bo już jeżeli mogłabym zadać Ci kolejne pytanie, które mi się nasuwa, bo myślę sobie, że większość ludzi postrzega właśnie takiego kontrolera, który zawsze jest opanowany, który jest jakby przygotowany do analizy niezliczonej ilości danych.
tak. Mhm.
To taki rodzaj nieomylnego władcy nieba.
Mhm.
I pytanie, czy właśnie, czy w Twoim zawodzie jest miejsce na emocje, na słabości, na błędy?
Tak. I szczerze mówiąc, bardzo chciałbym spróbować obalić pewien mit kontrolera. To też tyczy się moim zdaniem zawodów takich jak pilot, policjant, strażak, nie wiem, żołnierz i tak dalej.
Mhm.
Te zawody, czy no w tym momencie wypowiem się już tylko o kontrolerach, nie jesteśmy nad ludźmi, absolutnie. To znaczy posiadamy, wierzymy, że posiadamy predyspozycję do tego zawodu, ale tak naprawdę jesteśmy dokładnie takimi samymi ludźmi jak wszyscy na ulicy. W związku z powyższym w naszych głowach dzieją się te same emocje, a też zbieramy stres, którego być może czasami jest więcej, ale kiedy patrzę na pracę moich znajomych, którzy pracują w innych zawodach, Nie chcę wynosić się ponad ich poziom, absolutnie. Być może ten stres po prostu jest inny, być może jest intensywniejszy, ale o krótszym okresie, że tak powiem, półtrwania, tak to powiedzmy. Ale też mamy swoje życia, w związku z powyższym mamy swoje emocje. Te emocje musimy gdzieś umieścić z boku, pracując, by one nas nie zajmowały. Źle jest, kiedy tych emocji zbierze się za dużo i one nie są przerabiane, ponieważ przez długi okres czasu istniały ograniczenia wiekowe co do momentu rozpoczęcia pracy. Ja osobiście według tych ograniczeń i aktualnych oczekiwań w naszym kraju mam do przepracowania w tym zawodzie ponad 40 lat. Jeżeli ja sam nie spróbuję przerobić tych emocji, które łączą się, które ja zbieram w pracy, które łączą się z tym, co jest emocjami dnia codziennego, to się tworzy taki troszeczkę trup w szafie i jeżeli za późno otworzę te drzwi, to może wyjść z tego coś niedobrego, ale to nie jest tak, że jesteśmy, nie wiem, nieczuli, zimni i nic na nas nie robi wrażenia.
Mhm. Powiedz proszę, jak z perspektywy 15 lat Twojego doświadczenia zmienił się proces zmiany zarządzania Twoimi emocjami? Czy coś się zmieniło?
Zmieniło się na pewno i to bardzo dużo i myślę, że zmienia się bez przerwy i zmieniać się będzie aż tak długo, jak będę ten zawód wykonywał. Ja myślę, że to wszystko opiera się na takich dwóch filarach, z których jeden związany jest ze mną, drugi z klientem. Ten filar związany ze mną, z moim wnętrzem, to są elementy samokontroli, samoświadomości, samooceny, które gdzieś cały czas krążą, tak?
Mhm.
I gdzieś w tym próbuję się odnaleźć i znaleźć w tym równowagę. Drugi filar związany z klientem to jest empatia wobec klienta, to jest współpraca z nim, to jest chęć bądź gotowość okazania mu opieki, ale jednocześnie równowaga w postaci asertywności, tak? Bo to też jest ważne.
Mhm.
I myślę, że te oba te filary stoją na takiej bazie z motywacji czy z zaangażowania. Jeżeli tej bazy nie będzie, generalnie te filary prędzej czy później zostaną po prostu zniszczone. Natomiast wyzwaniem moim zdaniem jest to, że my pracujemy czasami szybko, bardzo szybko.
Mhm.
W związku z powyższym nie mamy tak naprawdę czasu ani sposobności, by o emocjach mówić, by je sobie ogłosić niejako.
Mhm.
Uważam, że czuję, że tak, nazwać dokładnie, jakoś się z nimi skontaktować, nazwać je, zdefiniować.
Poczuć czy nazwać. Mhm. Nazwać przede wszystkim. Mhm.
Nie mamy tego. Natomiast oczekujemy od siebie jakby, no, szybkich efektów. Jest pytanie, ma być szybko odpowiedź.
Jeżeli tej równowagi w zarządzaniu emocjami nie ma, efekt, jaki może wyjść z nas w stosunku na przykład do współpracownika, może być delikatnie mówiąc nieoptymalny. Uważam, że nie ma tutaj żadnego wstydu, by powiedzieć, że takie sytuacje mi się zdarzały, zdarzają i zdarzać pewnie będą, mimo całej mojej chęci i dobrej woli, żeby tak nie było. I myślę, że to jest właśnie kluczowe, że w tym zarządzaniu niestety brakuje nam tego momentu, żeby porozmawiać o tych emocjach. Ja bardzo cenię sobie część moich kolegów, część moich współpracowników, którzy znaleźli w sobie odwagę, by powiedzieć szczerze, jak czują się w mojej obecności, jak czują się pracując ze mną. Uważam, że to dało niesamowity efekt. Natomiast myślę, że jest tego tak naprawdę niewiele i dzieje się to tak rzadko, ponieważ boimy się o tym mówić, ponieważ tak naprawdę nie mamy sposobności, żeby się tego nauczyć. W związku z powyższym boimy się reakcji osoby, do której będziemy mówili, boimy się krytyki za to, że tak otwarcie chcemy o tym mówić. Natomiast to zarządzanie dzieje się bez przerwy i warto wspomnieć jeszcze o tym, że jak mówię, mamy do przepracowania po 30-40 lat. Jeszcze trzeba zwrócić uwagę na to, że czasami obok siebie pracują osoby z dwóch różnych zupełnie pokoleń, które zupełnie inaczej postrzegają emocje z różnych powodów, których długo by o tym mówić, zupełnie inaczej postrzegają potrzebę czy sposób zarządzania tymi emocjami. To czasami ze sobą się gdzieś styka, ale nie znajduje się wspólnego mianownika i to też jest ogromne wyzwanie, myślę.
Powiedz proszę, co pomaga Ci w utrzymaniu stanu koncentracji i skupienia, tak ważnego przecież w Twojej pracy?
Jeśli ktoś spojrzałby uważniej na mnie przed pracą, szczególnie kiedy jestem świadom, że siadam na stanowisko, na którym ruch będzie większy, mógłby zauważyć coś takiego, że zamykam na 3, 5, 7 sekund oczy, robię dwa głębokie wdechy, wydechy. Ja się po prostu przenoszę na tu i teraz, to znaczy zostawiam wszystko to, co gdzieś tam się działo w mojej głowie, czy dzieje się poza miejscem pracy, co dzieje się w domu i przestawiam się w ten tryb, jestem tu, skupiam się tylko na tym i to jest tylko i wyłącznie dla mnie ważne. To jest jeden sposób na pewno. Drugi sposób jest taki, bardzo cenię sobie i bardzo dbam o porządek na swoim stanowisku pracy. Uważam, że to jest bardzo ważne i staram się unikać, przynajmniej w sytuacjach, w których ta praca jest intensywna, staram się unikać wszelkich przeszkadzaczy, to znaczy telefonów, to znaczy wolę bardziej skupić się na stanowisko, ale dźwięki, które na przykład sprzęt wokół mnie wydaje, wolę ściszyć, typu, nie wiem, dzwonek telefonu i tak dalej. Nie chcę, żeby coś intensywnie na mnie zadziałało i wyprowadzało mnie z jakiegoś takiego stanu równowagi, o który bardzo, bardzo walczę. Inną metodą są takie, nazwałbym to mikromedytacje. To jest, kiedy wiem, że Ruch mam tak ustawiony, tak bezpiecznie i tak płynnie, że mogę pozwolić sobie na 5-10 sekund jakby odejścia znowu takiego duchowego od pracy, to sobie na to pozwalam. Znowu na to chwilowe zamknięcie oczu, znowu na te dwa, trzy wdechy i to na pewno mi pomaga. Myślę, że przede wszystkim, i to jest chyba najważniejsze, po prostu staram się lubić to, co robię.
Super.
To działa najlepiej.
Powiedz, jak radzisz sobie właśnie z takimi emocjami i z takim stresem?
Swego czasu przeczytałem tekst, świetny tekst napisany przez pewnego amerykańskiego kontrolera. Tekst bardzo prawdziwy, tekst taki bardzo przyziemny, bez żadnych ozdobników, mówiący o tym, na czym ta praca naprawdę polega. Zwrócił uwagę tam na jedną rzecz, o której myślę niewiele osób wie. On akurat odniósł się do kwestii depresji i stwierdził, że kontrolerzy nie mogą sobie z nią radzić lekami. W tym momencie po prostu tracą pracę. Nie wolno nam używać takich leków. Metod, myślę, jest wiele. Zauważam, że jest na pewno taka metoda wśród moich kolegów, że po prostu nie angażują się w to. Absolutnie, żeby była jasność, nie twierdzę, że to jest źle. Ja uważam, że to jest nawet dobry sposób. To znaczy, co rozumiem przez angażowanie? To jest przez angażowanie wszystkich swoich emocji, całej swojej energii. Znaczy oni są tam w pracy, oni wykonują tą pracę, ale wiem, że utrzymują tą równowagę, będąc o krok trochę na bok od tych wszystkich emocji, że one przelatują, nie uderzają być może w nich centralnie. Tylko myślę sobie, że niestety nie każdy kontroler ma to szczęście. Chcę się odnieść do tego, że kilkanaście tygodni temu w lotnictwie generalnie otworzył się zupełnie nowy rozdział. W momencie, kiedy samolot niemieckich linii lotniczych rozbił się w Alpach, dowiedzieliśmy się o człowieku, który miał problemy. On był pilotem, nie był kontrolerem, natomiast myślę, że to dotyczy wszystkich zawodów, które dzisiaj wymieniłem, policjant, strażak i tak dalej. Ten człowiek moim zdaniem bardzo cierpiał, a ubolewam, że niestety te zawody nie posiadają takiej poduszki psychologicznej, poduszki ochronnej. Ja myślę, że powodów jest kilka. Jeden z nich jest taki, że to po prostu kosztuje i to kosztuje dużo i wymaga bardzo dużo czasu. Natomiast w pogoni za wynikami, za liczbami, za cyframi po prostu na to miejsca nie ma. Drugi powód, myślę, jest taki, że jeśli wierzyć sondażom, a ten powód może <laughs> nawet przerazić moim zdaniem, ale jeśli wierzyć sondażom, to 20% osób, człowieczeństwa na jakimś etapie swojego życia ma problemy ze zdrowiem psychicznym. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w Polsce jest 500 kontrolerów, no to nikogo absolutnie nie straszą, co oznacza, że 100 osób gdzieś na jakimś etapie swojej kariery, która roztacza się między 20 a 60 którymś rokiem życia, ma jakieś problemy. Absolutnie nie chcę nikogo straszyć, tak? Kontrolerzy to są ludzie niesamowicie zaangażowani w to, co robią i są świadomi swoich gorszych i lepszych momentów. Ale ten problem istnieje. Ten problem istnieje także dlatego, że niestety w Polsce, powiem tak, ale myślę, że to nie jest tylko sprawa naszego kraju, że jest problem stygmatyzacji osób, które próbują coś zmienić, coś przerobić, coś przeanalizować i w jakiś sposób sobie pomóc. No nieraz byłem świadkiem, myślę, że wszyscy byliśmy świadkami tak naprawdę linczu takiego medialnego nad osobami, które miały problemy i z tego kończyło się to jakimiś tragicznymi efektami. No najlepszy przykład właśnie pilota, niemieckiego pilota. Ja byłem osobiście przerażony, widząc dosłownie kilka godzin po katastrofie, że na portalu społecznościowym powstała strona czy grupa, która już twierdziła, że jest winny, łącznie ze wszystkimi jego zdjęciami i informacjami na temat jego życia prywatnego. Dla mnie to jest osobiście przerażające, ale jakby odchodząc od tej ciemnej strony, ja myślę, że każdy znajduje jakiś tam swój sposób. No, wspomniałaś o tym, że dla mnie rzeczywiście ważna jest bardzo muzyka i ona na pewno pozwala mi odseparować się od problemu i ja mogę sobie tą, rozumiem ją na tyle, że mogę ją sobie dopasować do problemu, który mam i ona gdzieś razem ze mną.
Ale też tworzysz jakby w danym momencie takim...
Znaczy, nie jestem kompozytorem, tak, natomiast dysponuję w domu dwoma instrumentami, z czego jeden to perkusja, więc logiczne, że bardzo fajnie, tak, to bardzo fajnie można sobie poradzić z emocjami na pewno.
Tworzysz, <laughs> komponujesz.
Teraz chcę jeszcze założyć takie mikrostudio u siebie w domu, żeby móc częściej śpiewać i nie przeszkadzać wspaniałym moim znajomym, którzy użyczają mi swojego studia. Są ludzie, którzy jeżdżą na motocyklach, są ludzie, którzy wspinają się po najwyższych górach, są ludzie, którzy podróżują. No, każdy ma na pewno jakiś tam na to sposób. Świetnie by było, gdybyśmy jeszcze do tego mieli możliwość takiego głębokiego przekonania, że gdzieś w sytuacji krytycznej jest ktoś, kto stanie po naszej psychicznej stronie i nie powie, że to jest nasz problem i że mamy sobie sami z tym radzić.
Co jest kluczowe w komunikacji w Twoim zawodzie?
Myślę, że <clears throat> w zawodzie kontrolera czy pilota kluczowa jest wola generalnie i chęć do komunikacji. Warto zauważyć, że ponieważ praca opiera się głównie na komunikacji z pilotami poprzez częstotliwość radiową, czy komunikacji z innymi kontrolerami z pomocą telefonu, tak naprawdę tylko trzecim elementem jest komunikacja z sąsiadem, z kontrolerem czy z asystentem, z którym współpracuję. To bardzo dużo komunikacji, którą realizujemy, pozbawiona jest tej najciekawszej, najbogatszej warstwy komunikacyjnej, czyli komunikacji niewerbalnej. My tego nie mamy. Jednocześnie musimy dosyć szybko w specyficznym języku angielskim, w tak zwanej frazeologii lotniczej, musimy przekazać sobie czasami całkiem sporą ilość danych, bądź po otrzymaniu zapytania natychmiast udzielić odpowiedź. W związku z powyższym nie ma czasu tak naprawdę, żeby zacząć gestykulować, żeby opóźnić swoją odpowiedź przedłużonym może i tak dalej, i tak dalej. Na to po prostu nie ma czasu. To na pewno jest wyzwaniem. Dlatego uważam, tak kluczową umiejętnością dla nas jest nauka tej komunikacji, a nie zawsze znajdujemy na to czas, głównie dlatego, że no, jakby poza pracą nie chcemy już mocno wnikać w tą problematykę. Natomiast myślę, że za tą wolą generalnie komunikacji powinna być największa pogoń, bo to jest początek wszystkiego, tak? Można wyjść z założenia, że instrukcja komunikujcie się jest wystarczająca, ale tak naprawdę powiedzieć dziecku zacznij chodzić nic nie daje, póki to dziecko samo nie chce zacząć chodzić.
No tak.
Także myślę, że to jest klucz, żeby no, mieć ten wspólny cel, tak? Iść za tym celem.
Mhm. Czy widzisz przełożenie Twojej pracy zawodowej na Twoje życie prywatne? I czy w przestrzeniach codziennego życia Twoje kompetencje zawodowe pomagają Ci, czy też przeszkadzają?
Ja myślę, że i to, i to tak naprawdę. <laughs> Na pewno tak, na pewno ten zawód uczy dokładności w moim przekonaniu.
Mhm.
Natomiast on uczy niestety jeszcze jednej rzeczy, która potem przekłada się naprawdę na komunikację poza tym zawodem. To znaczy, ponieważ my pracujemy szybko, ponieważ szybko rzucamy dane i oczekujemy, czy od nas oczekuje się natychmiast odpowiedzi. Ktoś kiedyś mi powiedział, że komunikacja ze mną czasami opiera się na takiej szybkim ping-pongu generalnie danymi.
Mhm.
I faktycznie zauważam, że czasami brakuje tych kilku sekund na to, żeby dać chwilę na zastanowienie. To jest na pewno coś o czym chcę pamiętać.
I myślę, że stąd bierze się też efekt taki, że jest dosyć dużo na przykład małżeństw czy związków po prostu między kontrolerami, ponieważ oni wiedzą, jak ta komunikacja wygląda, rozumieją tą formę. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, naprawdę trudno jest wytłumaczyć komuś, kto nie wykonuje tego zawodu, co przeżyło się danego dnia w pracy. Tych emocji trudno jest je opisać, przełożyć jeden do jednego na język takich emocji codziennych, biurowych, absolutnie nie umniejszając wyzwań, jakie są przed ludźmi pracującymi w biurze. Natomiast jeśli chodzi o zalety, bardzo cenię sobie to, że świetnie przewiduję, wydaje mi się, chyba nie ja jeden tylko powiedziałem, tak pamiętam już kilku moich kolegów, świetnie przewiduję to, co wydarzy się na drodze za 5, 15, 30 sekund. To na pewno pomaga mi w jeździe samochodem i zawsze zaskakuje mojego mechanika stanem moich hamulców, które cały czas uparcie nie chcą dać się wymienić, bo po prostu tego nie potrzebują.
Bardzo Ci dziękuję za to inspirujące spotkanie.
Dzięki.
To wielka przyjemność była rozmowa z Tobą. A Wam życzę, mając oczywiście emocje i stres pod kontrolą, życzę Wam wysokich lotów, tak jak tutaj na lotnisku. Lećcie wysoko i spełniajcie swoje marzenia.